Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wówczas kohorta oraz trybun razem ze strażnikami żydowskimi pojmali Jezusa, związali go i zaprowadzili najpierw do Ananasza. Był on bowiem teściem Kajfasza, który owego roku pełnił urząd arcykapłański. Właśnie Kajfasz poradził Żydom, że warto, aby jeden człowiek zginął za naród. Ci zaś, którzy pochwycili Jezusa, zaprowadzili go do najwyższego kapłana Kajfasza, gdzie zebrali się uczeni w piśmie i starsi. Arcykapłani i cała wysoka rada szukali fałszywego świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zgładzić, lecz nie znaleźli. Jakkolwiek występowało wielu fałszywych świadków. Stoi przed sędzią Pan wszego stworzenia, cichy baranek z wielkiego wzgardzenia, dla białej szaty, którą jest odziany, głupim nazwany. Siostry i bracia w Chrystusie Panu, oto Bóg, Stwórca człowieka, Pan całego wszechświata, znalazł się na ławie oskarżonych, a człowiek, jego stworzenie, mianował się jego sędzią. Dokonuje się proces osądzania Boga. Nie tyle osądzania, ile może bardziej odsądzania Boga od czci i wiary. Kiedy czytamy Ewangelię, znajdujemy nie tylko opis sądu Chrystusa przed Ananaszem czy Kajfaszem, ale napotykamy wielokrotnie wzmianki, że Żydzi właściwie już dużo wcześniej, o wiele wcześniej go osądzili i postanowili zabić.
To, co się dzieje przed Annaszem i Kajfaszem, to jest po prostu tylko już dopełnienie tego planu, tego zamiaru, który, który już dawno podjęli i teraz go po prostu realizują. Dlaczego? Rodzi się to pytanie, dlaczego właśnie tak, a nie inaczej? Dlaczego człowiek ośmiela się sądzić Boga? Dlaczego Żydzi skazali Jezusa na śmierć? Kiedy patrzymy na działalność Jezusa i na reakcję faryzeuszów i saduceuszów, na to, co czynił, co mówił, jak się zachowywał i postępował, możemy powiedzieć, czy próbować odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego właśnie Żydzi tak, a nie inaczej postąpili. Może dlatego, że mówił im wprost, że ich serca są pobielanymi grobami, pięknymi na zewnątrz, a wewnątrz pełnymi robactwa. Nie ukrywał tego, mówił wprost. Może też dlatego, że szanował, leczył trędowatych, zwracał uwagę na tych wykluczonych, odepchniętych. Może dlatego, że rozmawiał z pospolitymi, pogardzanymi przez Żydów cudzoziemcami. Może dlatego, że jadał z notorycznymi grzesznikami, przestęp- przestępcami i mówił, że właśnie ci grzesznicy, te jawno grzesznice wcześniej wejdą do raju niż pobożni, sprawiedliwi Żydzi. Może dlatego, że upodobał sobie w tych odrzucanych, tych poniżanych, że upodobał sobie w biedakach. Może dlatego, że źle wypełniał przepisy religijne. Może dlatego, że twierdził, że jest panem szabatu. Może dlatego, że tłumaczył pismo, nie będąc rabinem, i tysiące różnych przepisów, nakazów, które w mądrości swojej ustalali uczeni w piśmie przez wieki, chciał sprowadzić do jednego, do miłości Boga i bliźniego. Może dlatego, że dla niego bliźnim był każdy człowiek, niezależnie od y, rasy, od pochodzenia, od zajmowanego stanowiska czy statusu społecznego. Może dlatego, że każdy był dla niego ważny.
Głównym powodem tego narastającego konfliktu, odrzucenia i wysłania na krzyż Chrystusa przez swoich rodaków był pogłębiający się coraz bardziej rozdźwięk pomiędzy ich sposobem widzenia Pana Boga, a tym widzeniem Pana Boga, który proponował Jezus Chrystus. Dla nich, dla Żydów, Bóg sędzia sprawiedliwy, który za dobro wynagradza, za zło karze. Bóg prawa. Dla Jezusa Bóg miłości i miłosierdzia. To nie mieściło się w umysłach Żydów i dlatego postanowili go wyeliminować ze swojego życia, bo nie zgadzała się jego postawa, jego życie, to co mówił, to co robił, z tym, co oni myśleli i z tym, co robili. Widzimy tutaj to przedziwne zjawisko, które dzieje się po dzień dzisiejszy. Działo się, dzieje się i pewnie dziać się będzie tego osądzania Boga przez człowieka, przez każdego z nas. Ten osąd dokonuje się w życiu każdego z nas. Za każdym razem, kiedy odrzucamy Boga, kiedy odrzucamy Jego miłość, kiedy odrzucamy miłosierdzie. Człowiek, który osądził, odrzucił, uśmiercił w swym życiu i postępowaniu Pana Boga, co robi dalej? Wiemy, że ta pustka, która zostaje w tym miejscu w życiu człowieka, w którym był Bóg, nigdy nie pozostaje pusta. To miejsce musi być czymś wypełnione. I dlatego taki człowiek, który odrzuca w swoim życiu Boga, potrafi ubóstwiać dosłownie wszystko, co warto kochać, czym warto się zachwycić, czemu być wiernym, za co warto cierpieć i ponosić ofiary, aż do oddania życia wyłącznie. Ale nie będzie to Bóg. Będzie to coś lub ktoś, co nie ma wspólnego nic z Panem, Bo- nic z Panem Bogiem. I wiemy, jak to kończy się w życiu ludzi, w życiu osobistym, w życiu rodzinnym, w życiu społeczeństw i narodów, kiedy Bóg jest odrzucony. Bogiem staje się kariera, Bogiem staje się pieniądz, Bogiem staje się przemoc, zazdrość, zawiść. Wszystko inne, co jest przeciwne Panu Bogu.
Ale pamiętajmy, kiedy będziemy mieli w naszym życiu takie pokusy, żeby Pana Boga oskarżać za wszystko, co złe w tym naszym życiu, żeby szukać różnych powodów naszego wytłumaczenia, dlaczego odrzuciliśmy Boga, dlaczego wyrugowaliśmy Go z naszego życia, bo pewnie nasze postawy też będą podobne do tych postaw, które reprezentowali Żydzi, które reprezentował Annasz, Kajfasz, ci wszyscy, którzy przesłuchiwali Jezusa. Oni wiedzieli, że Go nie chcą. Oni doskonale wiedzieli, że On musi umrzeć i oni to do tego doprowadzą. Ale zobaczmy, że ten proces był farsą. To była tragifarsa. I tak czasami albo często jest w naszym życiu. Szukamy różnych powodów, różnych przyczyn, często nawet śmiesznych, niedorzecznych, w które może i nawet sami nie wierzymy, ale one nam pomagają do tego, aby tego Pana Boga z naszego życia wyrugować za wszelką cenę. Ale zanim to uczynimy, to postarajmy się o to, żeby chociaż w tym momencie być chociaż troszeczkę sprawiedliwymi, albo inaczej, żeby chociaż troszeczkę postępować zgodnie z procesem sądowym. Dajmy temu, którego już oskarżyliśmy, którego może i skazaliśmy w naszym życiu na śmierć, którego chcemy wyrugować z naszego życia, dajmy mu szansę na to ostatnie słowo. Niech jeszcze w tym momencie przemówi chociaż przez chwilę do nas. Dajmy mu dojść do głosu w naszym sercu, w naszym sumieniu. Posłuchajmy Jego słów, posłuchajmy, poczytajmy Ewangelię. Dajmy dojść jeszcze Bogu do tego ostatniego słowa, zanim Go wyeliminujemy z naszego życia. Jeśli pojawi się taka właśnie sposobność i będziemy chcieli to uczynić, to dajmy Bogu jeszcze szansę w takich czy innych okolicznościach. Okażmy łaskę odwiecznemu oskarżonemu, który z miłości ku nam cierpliwie znosi wszelkie posądzenia, znosi cierpliwie wszelkie potwarze, znieważania, oplucia, popychania, wyśmiania, łącznie z domaganiem się jego śmierci.